Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Badania naukowe dowodzą, że klienci w sklepie, którymi wszyscy przecież jesteśmy, w pierwszej kolejności zwracają uwagę na promocje, jakie oferuje dany sklep. Jest to zrozumiałe i rozsądne. Aby ułatwić nieco zadanie osobom, które właśnie planują wybrać się na zakupy do Biedronki, mamy gratkę w postaci zestawienia najciekawszych, a może nawet najlepszych obecnie okazji zakupowych w tym niezwykle popularnym i lubianym sklepie. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi najbliższe zakupy będą nie tylko korzystne, ale także upłyną na sprawnym analizowaniu najlepszych okazji, a oszczędności uzyskane w ten sposób zasilą nasze portfele. Aby poznać więcej możliwości do oszczędności, zapraszam do przejrzenia także innych filmów na kanale Gazetki i Promocje, a także zapraszam do zasubskrybowania kanału Gazetki i Promocje. Życzę miłej lektury, udanych zakupów i niezwykle sympatycznie spędzonego dnia.
Flours flying sugar high. Butter melts as we mix it right. Cinnamon vanilla swirl. Let's bake some joy, come on my world. Turn the oven up, let's go. Golden magic starts to glow. Sprinkles chocolate rainbow fun. Taste the sunshine one by one. Cook, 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 cookies, I love it. Baking dreams can't rise above it. Fresh and warm just out the oven. One more bite, I'm in heaven. Cook, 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 cookies, I love it. Baking dreams can't rise above it. Fresh and warm just out the oven. One more bite, I'm in heaven. Rolling dough and laughing loud. Sugar clouds, we're on a cloud. Ding, it's ready, time to try. Take a bite and close your eyes. Turn the oven up, let's go. Golden magic starts to glow. Sprinkles chocolate rainbow fun. Taste the sunshine one by one. Cook, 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 cookies, I love it. Baking dreams can't rise above it. Fresh and warm just out the oven. One more bite, I'm in heaven. Cook, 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 cookies, I love it. Baking dreams can't rise above it. Fresh and warm just out the oven. One more.